Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Witam wszystkich w kuchni wielkiego chłopa. No już może trochę mniejszego chłopa, bo zredukowałem parę kilo. 27 marca ważyłem 124 kilo, jak zaczynałem. Dziś mamy niedzielę, 7 maja. Waga pokazuje 115,5 kilo. Także jeszcze tniemy cały czas. Teraz Wam pokażę takie śniadanie. Ogólnie tego śniadania nie mam w jadłospisie, ale żeby pokazać Wam fajny jakiś przepis, to zrobię, znaczy mam podobne, ale z inną gramaturą. Ale sobie po prostu potem odejmę w innych posiłkach sobie po prostu zmienię tak, żebym miał cały czas tą kalorykę taką, jaka jest potrzebna, bo mam aplikację, korzystam z aplikacji liczenia kalorii, także na spokojnie. A więc potrzebujemy. To jest akurat kiełbasa krakowska, sucha, taka 100 gramów, 100 gramów żółtego sera, cebulka, dwie tortille, patelnia już się grzeje. Także nakładamy sobie wędlinkę. Powiem Wam, że wpadłem na ten przepis dosłownie przed chwilą. Wracałem ze spaceru, bo ogólnie zawsze rano jak mam wolne, to sobie robię 3 km spaceru na czczo. Piję z rana tylko taki mój napój składający się z cytryny, z imbiru, z łyżki kurkumy i z pieprzu w ziarenkach. To wszystko zalewam pół litra wody, blenduję to i wypijam na czczo. Potem idę 3 km, robię cardio i dopiero jak przyjdę do domu, dopiero jem śniadanie. Także jestem już troszkę, troszkę głodny. I na to kładziemy o pierwsze cebulkę. Cebulkę pokrojoną w takie cieniutkie paseczki. Ja ogólnie pokroiłem ją z ręki, nie? Nie używając deski, ale można na desce sobie ładnie pokroić w piórka, takie cieniutkie. I teraz na to kładziemy ser. Serek. Ser Gouda.
O. Kładziemy serek, szczyptę soli, może dwie szczypty, deczko pieprzu. Ja ogólnie lubię pieprz. O, deczko pieprzu i jeszcze troszkę keczupu. No, tyle wystarczy. I teraz robię to pierwszy raz, także nie wiem, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. I teraz to kładziemy na patelnię. I na małym ogniu, na malutkim ogniu, niech to sobie nabierze temperatury, żeby się rozpuścił ser, a nie spaliła tortilla. Także naprawdę na malutkim ogniu. Nie będę Wam pokazywał kuchenki, bo <laughs> kuchenka nie jest wyczyszczona. Bo ogólnie nie planowałem robienia filmiku z gotowania. Także kuchenki nie pokażę. Uwierzcie mi na słowo, że to jest na patelni, pod przykryciem, na małym ogniu. Także czekamy i zobaczymy, co z tego nam zaraz wyjdzie. Także tortilla już się zrobiła. Tak to wygląda. Zobaczcie, w środku jest zapieczony ten serek, wędlinka. I teraz się zastanawiam, jak się do tego zabrać. Chyba po prostu, nie wiem, czy to łapać w rękę, czy kroić. Nie wiem. Jakoś się do tego zabiorę. A Wam życzę wypróbowania tego przepisu i piszcie mi, czy Wam to smakowało. Ogólnie można dodać też swoje dodatki, jakiś ogórek kiszony, jakiś korniszon. Ja poleciałem po prostu na żywioł, ale chwila, bo muszę to jednak spróbować. O, przepraszam. Muszę to jednak spróbować, żeby zdać recenzję.
No powiem tak. Dobre to jest. Serek, wędlinka, cebulka, tortilla. Proste, w miarę dietetyczne. Naprawdę spoko. Polecam. I żebyście mi byli. Pozdro.